Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
I don't really need new friends, so spend your time with me. Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really looking for a friend, so spend your time with me. Looking for someone not afraid to give it all to me. Get next to me, get next to me. All that I want is to get next to you, get next to you. Not asking for much, but it feels like the two of us are golden, are gold. You see, we'll do you good, so take a chance, take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. We'll do you good, 'cause I am golden, I'm golden. You're not really looking for a friend, so you're the type for me. Never thought that loving would be easy, but it's all for free.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. My, kochani, wybraliśmy się na wycieczkę. Zabrałam misia w teczkę. Przyjechaliśmy na geysir, więc zabrałam Was ze sobą. I weszliśmy do sklepu upominkowego tutaj przy gejzirach. Jest bardzo dużo różnych właśnie takich upominków związanych z Islandią. Naprawdę bardzo duży wybór. Za chwilkę idziemy na geysir. Najpierw wyszliśmy tutaj rozprostować troszkę nogi i oczywiście skorzystać z toalety, bo trasa długa zakrane. Zobaczcie, jakie piękne są te talerze. I tutaj różnego rodzaju bryloczyki. <laughs> Mąż mnie nagrywa. Ale też i kubeczki. Więc idziemy za chwilkę pokazać Wam, jak wybucha geysir, jak to tutaj latem wygląda. Dzisiaj powiem Wam, że mamy tak cudowną pogodę. Słoneczko pięknie świeci. Ile jest dzisiaj? dwadzieścia dwa stopnie tutaj, tak? Lekki wiaterek, ale powiem Wam, że jakby wiatru nie było, no to by było naprawdę bardzo gorąco. Ja tylko w koszuli, mój mąż w krótkim rękawku i powiem Wam, że bardzo dużo ludzi tutaj chodzi w krótkim rękawku, nawet w krótkich spodenkach, więc <laughs> mamy tą piękną pogodę tutaj na Islandii. My już właśnie idziemy w stronę gejziru, więc za chwilkę Wam pokażę.
Jak on wybucha. Ja tutaj byłam, byliśmy tutaj któregoś roku, wybraliśmy się jakoś, to był chyba wrzesień. Pogoda nam niestety nie dopisała. Pojechaliśmy również na wodospad Gullfoss, ale powiem wam, że było tak zimno, że na kurtkach naszych woda zamarzała totalnie na taki lód, więc dziś mamy przepiękną pogodę i mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj tam na tym wodospadzie ym, pokazać wam, jak wygląda tęcza, bo jak jest piękna pogoda i leci woda z tego wodospadu, to tworzy się przepiękna tęcza. Także kochani, idziemy. Już pomału zmierzamy do gejzira. Ludzie czekają z kamerami, z aparatami, żeby uchwycić ten moment, jak on będzie wybuchał. O, i zrobili tutaj fajną ścieżkę, no popatrz. Nie? Kiedyś trzeba było się przez te... Ale tu bardziej woda płynie, może dlatego. Kiedyś trzeba było przez tą wodę przechodzić. Ale idziemy. Oczywiście zapach niemiły w tym <laughs> miejscu, nie?
Siarki.
Siarki, totalnej siarki, tak. Ale jest to najbardziej znane miejsce na Islandii, do którego turyści zawsze przyjeżdżają. Jest to największa atrakcja tutaj na Islandii. No niestety po takich dróżkach trzeba iść, mokro. Trzeba uważać, ta woda jest bardzo ciepła. No ale dobra, już prawie jesteśmy na miejscu. Widzicie, ludzie czekają, żeby uchwycić ten moment. Więc mam nadzieję, że mi się też uda ten moment dla was uchwycić. Gdzieś tam się z przodu wcisnę. No, idę tutaj z przodu, wiesz? O.
That was giant, like twenty hoonies. That was twenty hoonies.
I kochani, z tego co zorientowaliśmy się, co zauważyliśmy, to geysir wybucha w powietrze co cztery minuty. Jak byliśmy we wrześniu, to wybuchał co dwie, więc widać, że latem jest to troszeczkę rzadsze. No ale najważniejsze, że jest ten efekt, że można zobaczyć, jak on pięknie wybucha do góry. No to jest atrakcja. Teraz idziemy tutaj jeszcze wyżej, a później e, jedziemy na ten przepiękny wodospad.
I zobaczcie, jak tutaj to pięknie wygląda. A ta woda jest naprawdę, powiem wam, bardzo gorąca. Więc tutaj zawsze jest wszystko odgrodzone, żeby ludzie po prostu się nie poparzyli, nie wchodzili tutaj. A już wam pokażę, bo chciałam nagrać wcześniej, ale padła mi bateria, więc już teraz mogę. Tam u góry przybliżę. To jest maksymalnie, jak mogę wam pokazać. Tam jest jeszcze miejsce widokowe, ale tam chyba się nie będziemy już wybierać z mężem. I idziemy jeszcze tam do góry. Zobaczymy, co tam jest. Na to miejsce widokowe tam do góry nie będziemy się wdrapywać chyba, nie? Bo tam raczej nic takiego nie ma. Ale idziemy jeszcze zobaczyć tutaj te czerwone takie skałki. Taki czerwony piach. Jak przejeżdżaliśmy, to też była taka fajna czerwona góra. Jak tutaj jechaliśmy, więc może jak będziemy wracać, uda mi się po drodze nagrać, to wam pokażę. Przepięknie ta góra wyglądała, nie? O, i tutaj następne takie gorące źródełko. Piękny kolor. I widok tutaj z góry. Zobaczcie, jak mamy pięknie zielono. No, są miejsca na Islandii, że mamy naprawdę bardzo dużo zieleni. O, widzieliście znowuż. Udało mi się wam to uchwycić. Już z wysoka, już tutaj z góry. No ale tak, są miejsca, gdzie jest naprawdę bardzo dużo drzew. Jest pięknie zielono, więc nie narzekamy. Jest naprawdę dzisiaj cudowna pogoda. Naprawdę powiem wam, że ja w koszuli jest mi już gorąco. Mogłam założyć krótki rękawek, ale troszeczkę wieje, więc jest idealnie. Dobra, teraz jeszcze podejdziemy tam na górę chyba? Nie, na górę już nie będziemy wchodzić. Więc jeszcze tu wam pokażę całość.
我们在原来爬山，我知道，看 上 去蛮近。
Jeszcze tu może podejdę, bo tam na górę już raczej wchodzić nie będziemy. Widzicie? Takie czerwone właśnie tutaj są góry. Taki czerwony piach. Czerwone skałki, nie wiem jak to nazwać, ale tak to tutaj wygląda.
Więc idziemy na dół i jedziemy na wodospad. I kochani, miniaturka zrobiona. Mój <laughs> operator musiał długo stać i trzymać <laughs> kamerę. Znaczy telefon, telefonem robił, bo mój mąż ma bardzo dobry aparat w swoim telefonie, więc zrobił mi zdjęcie na miniaturkę, więc miniaturka gotowa, więc teraz, kochani, jedziemy na Gullfoss. Dobra, wyłączam się, bo muszę tutaj przejść, a jest troszkę dużo ludzi. I wiecie co, powiem wam, że dzisiaj mamy weekend, bo wybraliśmy się z mężem tutaj w sobotę, ale jak na sobotę i jak na tak piękny dzień, nie ma zbytnio dużo ludzi. Ja wam przed chwilką mówiłam, że jest dużo ludzi, ale przede mną jak szłam, więc nie chciałam nikogo nadepnąć, bo tam trzeba było uważać, jak się szło, bo się przechodziło po, no, po tej wodzie, więc się rozłączyłam, ale tak szczerze mówiąc, na dany dzień i na dany okres turystów jest naprawdę mało. No ale wiecie, dopiero się zaczęło, dopiero się pootwierały kraje, dopiero ludzie zaczęli wybierać się na różne wycieczki, więc może później będzie więcej tych turystów, ale nam akurat to odpowiada, bo było miejsce do zrobienia pięknego zdjęcia, do pokazania wam, jak ten wulkan, wulkan, jak ten geysir fajnie wybuchł, więc cieszę się, że nie było takich tłumów. A teraz, kochani, jedziemy na wodospad. I jednak weszliśmy coś zjeść, ale przechodzimy przez sklep i pamiętacie, jak wam wspominałam islandzkie swetry? Ta wełna jest naprawdę bardzo, ale to bardzo kująca. Więc tak te swetry islandzkie wyglądają. No te kolory nie są za ciekawe, ale naprawdę mają bardzo dużo różnych fasonów, kolorów. Więc o tych swetrach wam mówiłam. A teraz my idziemy, kochani, jednak zjeść przed wodospadem, bo brzuszki zrobiły się trochę głodne. Chcemy się troszkę czegoś napić, a dopiero jak zjemy, to pojedziemy na wodospad. Więc tutaj jest taka fajna restauracja, można zjeść zupę dnia lub jakieś tam kanapeczki. Są i lody, więc można wypić piwko. No ale my za piwko chyba podziękujemy. Mąż prowadzi, także ja nie mam ochoty na piwko, więc idziemy coś wybrać. I coś na pewno sobie tutaj zjemy. I kochani, jedzonko, niestety sandwich. Dawno nie jadłam jasnego pieczywa, w ogóle dawno nie jadłam pie- pieczywa, więc raz na jakiś czas można. I tutaj mam sałatkę do tego z sosem winegre, z oliwą, z oliwek. Mąż za chwilkę przyjdzie. Powiem wam, że mieliśmy, myśleliśmy, że zjemy coś na ciepło, ale niestety były tylko zupy, które akurat nam nie odpowiadały, więc kusiliśmy się na takie sandwicze, więc już mąż idzie ze swoim jedzonkiem, jemy i jedziemy na wodospad. A mężunio co sobie wybrał? Też sandwicha. Z czym?
Nie wiem, z tuńczykiem.
A, z tuńczykiem. No.
Get next to me, get next to me.
I kochani, dotarliśmy na miejsce. Idziemy teraz nad wodospad Gullfoss. Jak widzicie, tęcza jest słabiutko widoczna. Nie wiem, od czego to zależy, czy to ma być większe słońce, czy ma być chłodniej. Nie wiem, ale nieraz nad tym wodospadem jest przepiękna tęcza. Ale może i ta tęcza za chwilkę się też yy, pokaże, jak dojdziemy tam bardziej bliżej do wodospadu. I mamy, kochani, tęczę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Cudowny jest ten wodospad. My kiedyś z mężem aż tam, na tamten winkiel dotarliśmy. Nie wiem, czy dzisiaj mąż będzie chciał tam podejść. Zobaczymy. Ale jak na razie jesteśmy tutaj na wzgórzu. Przepięknie wygląda ten wodospad. Zobaczcie, jak on jest ogromny. I coraz większa tęcza. I kochani, stwierdziliśmy, że nie będziemy tam na dół szli, bo tam, w tamtym miejscu mocno zaciąga od tego wodospadu i bylibyśmy cali mokrzy, więc zdecydowaliśmy się, no mój mąż w krótkim rękawku, <laughs> więc zdecydowaliśmy się, że nie idziemy, co?
Kurtkę musiałbyś mieć odpowiednią.
No, tam musielibyśmy mieć kurtki. Niestety nie wybraliśmy się z kurtkami, ale zobaczcie, z tej wysokości i z tego miejsca również ten wodospad prezentuje się cudownie. Przepięknie. Także kochani, wodospad zaliczony, geysir zaliczony, więc my teraz idziemy do auta. Jeszcze może zatrzymamy się w jednym miejscu, w takim, to jest taki lej, tak? Zobaczymy, czy tam, jak tam będzie sytuacja wyglądała po drodze, żeby się tam zatrzymać. Czy będzie po prostu miejsce na parkingu, bo jak jechaliśmy w tą stronę, to było bardzo dużo aut i no nie było się jak zatrzymać, więc zobaczymy. Troszeczkę tutaj wieje, ale założyłam ochronkę na mój mikrofon, więc mam nadzieję, że tych, tego wiatru tutaj tak nie będzie słychać. Więc kochani, ruszamy teraz jeszcze w tamto miejsce. Jeśli się na nim zatrzymamy, to Wam pokażę. Jeśli nie, to już wracamy do domu. Taka dzisiaj nasza wycieczka. Także idziemy do auta i jedziemy dalej w drogę.
Get next to me, get next to me. Get next to me, get next to Get next to me, get next to me, get next to you, get next to you, get next to me, get next to me. Feels like the two of us are golden, I'm gold, you see. What do you got? So take a chance, take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. What do you got? 'Cause I am golden, I'm golden. Feels like the two of us are golden, I'm gold, you see. What do you got? So take a chance, take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. What do you got? 'Cause I am gold, I'm golden.
I kochani, my zatrzymaliśmy się na chwilę na stacji. Mąż musiał kupić coś do picia, bo powiem Wam, że już wypiliśmy trzy wody, ale tak nam się chce pić, że no naprawdę dzisiaj jest bardzo ciepło, ale cieszy nas taka pogoda. I po drodze, kochani, pojechaliśmy, oczywiście ja męża wprowadziłam w błąd, skręciliśmy nie tam, gdzie trzeba, więc nie mogłam Wam pokazać tej czerwonej skały, o której Wam wspominałam, a także ten lej, który jest po wulkanie, taki krater, w którym się stworzyło jezioro. Również tam się nie zatrzymaliśmy, bo było bardzo dużo samochodów i niestety nie było miejsca, gdzie zaparkować. Ale mam nadzieję, że miło dzisiaj spędziliście ze mną czas, że ta wycieczka Wam się podobała. Ja za dziś Wam serdecznie, kochani, dziękuję. My widzimy się już w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?